Hej, cześć, siemanko, z tej strony Lorion i witam was w kolejnym odcinku Mad Maxa. I musimy się spotkać z tajemniczym mieszkańcem, więc już do niego dojeżdżamy i zaraz się z nim spotkamy.
Stay with the car. I do this alone.
Well, never mind old Chumbucket.
W którym się wysiada.
Chumbucket. Never mind. Never mind the old Blackfinger and his...
A możesz naprawić samochód albo go ulepszyć. Dobra. To będzie ten z poprzedniego odcinka, co go spotkaliśmy tam w piwnicy? Być może. O, słońce grzeje. A je, jest tam, jest tam. Stoi. Ciekawe, czy będzie miał złe zamiary co do nas. A, przekonajmy się.
Ah, there you are. Shifter of sands, letter of blood, remnants of a ruined past. You say you seek the plains of silence, but do you not wander them right now? The remains of your life, a perpetual flight, an escape from all that is human, until one day the plains of silence end and you begin. You've a purpose in this life, my friend, although you fear to dream it. But pain will come, much more pain, before this purpose to you is made manifest.
You know nothing of me.
Look behind you at dune after dune of drifting, half-forgotten terrors. You flee them always, these past phantoms, and the madness that crawls inside. You've come to Griffa for a reason, deep inside, twisted around horrors from which you run, lies your strength. Griffa can help. Help you venture down to where you daren't go yourself, and lay bare your true promise.
Oho. Jakieś moce mam? Intuicja pozwala Maxowi dłużej używać broni białej, zanim ulegnie ona zniszczeniu. Eee, legendy Maxa o jeden. Dobra, mamy cztery, to wytrwałość, woda na razie. Eee, mniej paliwa, większe obrażenia, dłużej furii, amunicja i może adaptacja. Niech będzie tego.
I co, za każdym razem mam się z nim spotykać, a on będzie mi chuchać w mordę czymś i będę się ulepszać? Może? Nie wiem. A dobra, ja, ja mogę grać, a ja tak patrzę, myślałem, że jakaś scenka jakaś. Dobra, wra-, wracza, wra-, wra-, wracamy do Magnum Opus. Grifa może pomóc Maxowi rozwinąć zdolności w zamian za żetony Griffy. Zdobywa je, kończąc wyzwania. Mhm. No tak.
Spotters. That's trouble.
Oj, będą kłopoty. Będą, będą. Czekaj, ja tu zaparkowałem. A, dobra.
Oh, he hasn't.
O, dostaliśmy pistolet sygnałowy, to go użyjemy. By przywołać czuma. O, jedzie. Czyli po prostu tak możemy...
I saw bad guys, huh? Sneaking, spying, wanting to steal her away from us. I had to take her somewhere safe.
No
Czyli po prostu możemy tak przywołać samochód.
car to build.
Yes, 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 we do.
Dobra, gdzie teraz?
Oh, we've done righteous work, Saint. We have what we need to install the nitrous boost.
O, warsztat, po-, podwójny dopalacz. Escape, warsztat. Aha. Tego po prostu? Nie muszę nigdzie jechać? Yy. Jakiś podwójny miał, miałem ten, o. No i proszę bardzo. To tyle? Ju-, już ule-, ulepszony?
Done yet?
Oh, oh, yes, yes, uh, nitro installed. Now, let's baptize her and roll the holy sledge. I know just the place.
Wypróbuj dopalacz. Dobra, ale którym? A, tutaj chyba jeszcze nie, muszę po prostu dojechać tam.
There, aim and boost across it.
O, spacja. O kurde. Ale dupło. Ej, co, nie zaliczyło mnie, czy jak? Przecież super skoczyłem, no. Halo, gro.
Ha ha! She soared! Ha ha! I knew she could make it.
No, co teraz? Zniszcz szperacze. Dobra, nie ma sprawy. A to jest taki mały, ma-, mały busik jeden.
Silence them before they call their friends.
Siema mordy. Co tam? Nie. Ej. On ma tam problem chyba jakiś. Chodź, ja ci pomogę. Mordo. Misja fabularna ukończona. Fajnie. Myślałem, że to inaczej będzie.
That's the last of them.
We really should get back to my sanctum.
Max. Menu ulepszeń Maxa zostało odblokowane i jest dostępne w menu pauzy. Możesz z nimi ulepszyć wyposażenie oraz wygląd, wygląd Maxa, zdobywane nowe narzędzia i umiejętności bojowe wyko- wykorzystywane w walce wręcz. Ta, super. Dobra, teraz trzeba się kierować w stronę naszej, naszego obo- obozowiska chyba. Tak mi się wydaje. Jak się ten dopalacz ładuje? On z czasem, czy po prostu, nie wiem, trzeba driftować, czy co? To on się z czasem ładuje chyba. A wszystko jest tu, tutaj. Yy, tutaj jest ten. O, paliwo. Tutaj jest dopalacz, tu są naboje. No kurde, nie wiedziałem, gdzie kamerkę ustawić. A po środku chyba nie będzie, nie? Mm, i co teraz? To czumczuma trzeba podbić.
Saint? Oh, Saint, come and see. Come and see, oh, Saint. Yes, she's... With these hands and the blessings of the sacred solenoid, she's come to life. My sweet angel combustion.
What did I tell you? V eight, not V six!
You're exactly. Eight is the magic number. You and me, we're gonna land a big chief, a bona fide bad boy. Huh? four hundred twenty-nine cubic inches, four hundred sixty horses, holy rolling. Nobody could touch you on the blacktop day or night. Why, you'd be evergreen, eternal, road tripping with the gods.
Where is it?
Gastown.
Then let's go there.
No, wait, wait, wait. You can't just go to Gastown. Oh, we need armor on my angel for that run. Yes, yeah, it'd take a long time, too. I'd probably need to get a couple of scavengers. Scavengers.
Get in the car!
Wait, wait, this is my tabernacle.
Let's go! Get in the car, come on!
O kurde, tego się nie spodziewałem.
Myślałem, że nudnie będziemy musieli złom zbierać, czy coś takiego.
Fire and brimstone will devour all! Go, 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 go!
Hold on!
Okej, musimy chyba teraz przez ogniem, przed ogniem uciekać. To chyba nie będzie skomplikowane.
Those boys are the crew.
Dobra, nieważne.
Come, Scrotus' deadliest underling.
Ekipa zgniło zęba.
Ah, profane defilers! Scavenge!
Dawaj, rozpędź się. Jeszcze kolejny dojechał do nich. Jakby Champ zamontował to, co chcieliśmy, pewnie byśmy już ich dogonili. A to dupa.
Tabernacle! Gone! All of it lost!
We have the car.
Nie no, sadgę trochę.
We need to go. You know a safe place? Somewhere we can rebuild.
I... Uh, Jeet,
Oni będą chcieli się ze mną wręcz bić?
we can make a deal. Uh, trust they don't kill us.
Doesn't sound safe. That the best we can do?
I don't think we have a choice, Zane.
Dobra, wy wysiadam do nich. Go, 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 ho. Oni chyba nie chcą się ze mną bić. Też tak myślę.
Hang on tight.
Dobra, próbowałem przynajmniej. Ole, uciekłem. No to jednak mogłem się nie pokazywać im. Dobra, oni tam zostali. Ale szkoda, chciałem się z nimi pobić. Żeby wprowadzić trochę pikanterii do odcinka.
What is this place?
Uh, this part of the Great White is Jeet's territory. Oh, like everywhere else in this realm, it's been overrun by Scrotus. War boy camps and patrols are everywhere.
Ej, tutaj jest coś. Ja to mogę... chyba nie? Czy nie? Musiałbym jakoś bardziej do nich podjechać. A, jeszcze na wstecznym, kozak.
No już. No to w inny sposób. E. No, przywal to. Myślałem, że to musi się zaświetlić. O, dobra. Teraz możemy do niego jechać. Tylko nie pojawił się Grifa. Fajnie. Ktoś tam jechał. O, kolejny straszak. Chyba w górę muszę celować bardziej. Takie rozwidlenie tych pałąków. Tak, to ma sens.
Keep an eye out. No surprise.
O, o kurde, ale szybki. Ja chcę tylko nóż. Daj mi nóż. Dobra. No, ty już tam powinieneś zdychnąć. Dobra.
They won't see me coming.
Nie. Nie chcę tego samochodu. Chcę to. To się prędzej czy później przyda, więc warto mieć e, jakiś nożyk w, za w zapasie. Daleko jeszcze?
Danger is everywhere. Evil lurks behind every tool. Range, that's what we need, Saint. A shooter with some range. Our rifle barrel, scope, our caliber, large caliber, yeah. Real live long shot.
Hard to get one.
Uh, uh, perhaps these nimble black fingers are skilled in such metallurgy.
Are you saying you can build me one?
Uh, if Jeet has the parts I need. I saw one dismantled once. It's not so complex.
Wyborowcy. Skrotus rozmieścił wyborowców na całych pustkowiach i likwiduje ich, żeby zmniejszyć poziom zagrożenia. No jest dość mały już powinien być. Trzy te, te straszaki. Jeden wyborowiec. To nie dosięgnie. Jednak.
Ajajaj. Next time. Next time. Dobra. Powinniśmy już tu jechać, no.
Remember.
Will this Jeet recognize you?
Good chance he will. Yeah, well, uh, but there are no friends nor favors in this wretched land.
O, jedzie ktoś. Dobra, chyba nie będzie podbijać. A nawet jeśli, to się zakręcił i zrobił bączka. Elo, witamy. Dzień dobry.
Announce your business, or learn to love a bolt of brain.
Uh, it, it is me, Chumbucket, uh, Master Wrench Jockey, and Skilled Blackfinger, who's an acolyte to the Angel Combustion who beseeches you.
Who's your driver? Does he have any knowledge of medicine?
Uh, I fear not. Your pain must linger. Uh, I'm sorry, but he is a driver of otherworldly skills. Yes, you see.
Why would I need a driver of otherworldly skills? Scrap monkey!
Please, please, we aim to enter the Dead Barrens, and all my gear, it was destroyed by infidel scavengers. And we need to heal this machine. If you let us work here, why, why with his saintly wheel hands and my black fingers, we will deliver to you a bona fide grease pit. Ah, praise be the prophet.
Let him inside.
Siedziba Jita twierdza. Jita? Jeta? Ita? Jeta? Oj, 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 przepraszam, w, w Majka walnąłem. Dobra, i tutaj będę się z wami żegnać. Dziękuję, że byliście. Polecam zostawić łapkę w górę, napisać komentarz i walnąć suba dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych odcinków Przygody Maxa. Więc cześć i czołem. Do